Na południe od Multan znajduje się Jal ud-Din Bukhari. Meczet i grób, ale o tym za chwilę. Główny grobowiec, tam troszkę ważniejszy i ten najważniejszy. A całość w stylu Buchary w dzisiejszym Uzbekistanie. Człowiek, którego imię nosi to sanktuarium, również ten grób, był derwiszem XIII-wiecznym. Nauczał tutaj. Obok znajduje się stary meczet. Groby na zewnątrz są nieco młodsze. Budynki w tych kolorach przypominających Uzbekistan nieco
Central Asia influences.
pochodzą z XIV wieku i należą do rodziny tego samego derwisza. Budynki w swoim kształcie są podobne do tych oglądanych wczoraj w Multan. A tak prawdę mówiąc, życie tu jest tylko dlatego, że przepływa tutaj rzeka.
Stop gdzieś po drodze. Ryneczek i dookoła na wszystkich uliczkach market. Tutejsze warzywa i ani jednego turysty. <laughs> Tutejszy kucharz przygotowuje się do czasu z lunchem. Strasznie mi się ten wiejski bazar podoba. Jest niesamowity. Jeden z najpiękniejszych tutaj obiektów. Przejechałem jakieś 80 km od poprzedniego i jestem przy przepięknym forcie Derawar, wybudowany przez hinduskiego Radżę. Popatrz na te bastiony. Niestety w środku się go nie da zobaczyć. Jest nieczynny. Tylko z zewnątrz. Przed fortem, zaraz za tym pierwszym murem była droga, a przy niej miejsce, gdzie pobierano cło. To są te cztery takie kopuły, te bliższe. Z prawej strony był market, a z tyłu meczet z tymi białymi kolumnami i minaretami.
A tam z tyłu ta następna grupka kopuł to jest po prostu miejsce pochówku. Groby, grobowiec. Bastiony są potężne. W tej jaśniejszej części przeprowadzono renowację, ale budynek generalnie jest oryginalny. Taki jaki był. Strasznie mi się podoba ten balkon z przodu. A tu mam odpowiedź na pytanie, co się stanie, jeżeli w okolicy zabraknie wody. Tutaj meczet. Jak zwykle zdjąłem buty, bo trzeba. Zrobiłem parę kroków i zacząłem mocno podskakiwać na tych kamieniach. Chyba można na tym jajka ugotować. Część cmentarna obejmuje mauzolea.
अमीर थे,
Mauzolea poszczególnych osób.
अमीर के बेटे थे। ये इनके पास ये इंग्लैंड से पढ़ के आए थे। मैं बताऊं ये शहजादे फिर क्यों हो गए? तो अमीर थे।
Strasznie mi to przypomina Uzbekistan.
ये
Pokazane przed chwilą nagrobki to władcy, tutejsi królowie i książęta. A po drugiej stronie, jak sądzisz, panie, to są żeńskie mauzolea.
Dziwnie wygląda ten mur. Tak jakby ktoś potężną piłą go trochę pociął. A fort nazywa się Kot Diji. Został wybudowany w końcu XVIII wieku, a konkretnie 1785. I tutaj troszkę historii. Fort jest na dużym terenie i spaceruje się tutaj. Wejście drugie. No, szpikulce są pokaźne.
Budowano tutaj z cegły, takiej drobnej. No i jeżeli napastnicy dostali się aż do tego miejsca, to jeszcze mieli trzecie drzwi do pokonania. Też z ogromną ilością kolców. I w środku mieli praktycznie wszystko. Studnie, miejsce na przechowywanie lamp, miejsce, gdzie mieszkali żołnierze. I tak po kolei można by o tym forcie opowiadać. Droga do meczetu i na wieżę zwycięstwa. To jest ta, która z tyłu, taka biała. Wieża zwycięstwa i dom królewski.
बहुत बड़ी बात है यहाँ पे
Tutaj harem.
गाड़ी से ही
Trzeba sobie jakoś radzić, będąc królem. I tak dalej, i tak dalej. Ja powoli zawracam, dlatego że jest ponad 40 stopni.
क्योंकि ये ऊपर ज़्यादा चढ़ भी नहीं पाएगा।
Tutaj fort. Miejsce, gdzie mieszkali żołnierze.
अंग्रेज ने इन लोगों के साथ बड़ा जुल्म किया है।
Poza fortem na dole znajduje się niewielki pałac królewski.
पहले बादशाह था, उनकी सारी वो उनको जला दिया था। वैसा।
Współczesne miasteczko na dole u podnóża fortu nosi tą samą nazwę co fort. Były to czasy, kiedy używano już armat. Tutejsze łańcuchy także mieli słusznej grubości.